Zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!
Hej! To ja, Blippi! <laughs> A dzisiaj jesteśmy w Feast on This <laughs> w San Diego w Kalifornii. Wow! Jestem podekscytowany, ponieważ dzisiaj razem z wami będę uczyć się o firmie cateringowej. <laughs> Tak! Przygotowują tam różne pyszne potrawy na specjalne okazje, jak urodziny <laughs> albo wesela. <laughs> Tak! To będzie doskonała zabawa! Wow! <laughs> Chodźmy! Hej, cześć! Hej! O, patrzcie na tę świetną kuchnię! O, hej, kto tutaj jest? Cześć! O, to ja, Blippi.
Hej, Blippi.
Hej, jak masz na imię?
Mam na imię Michael i jestem tłumaczem amerykańskiego języka migowego.
O, ale super! <laughs>
A to jest Matthew.
O, cześć, Matthew.
Witaj, nazywam się Matthew Baker i jestem właścicielem firmy cateringowej Feast on This i wiecie co? Jestem głuchy, właśnie dlatego dzisiaj jest z nami tłumacz, żebyśmy mogli się porozumieć.
Ale fajnie! Hej, mam pewien pomysł. Może szef Matthew pomoże nam w ugotowaniu czegoś pysznego. <laughs> Tak, okej. Chyba jesteśmy gotowi, żeby zaczynać.
Świetnie, zaczynajmy.
Chodźmy! Wow, a więc szefie Matthew, co będziemy dziś gotować?
Dzisiaj przygotujemy owocową pizzę. A tak będzie się prezentować, jak będzie gotowa.
O, spójrzcie na to! To jest pizza, ale ma na sobie różne rodzaje owoców. <laughs> Jestem bardzo podekscytowany, bo uwielbiam pizzę! O, jest taka pyszna! <laughs> Okej, no to zaczynajmy! To, szefie Matthew, od czego musimy zacząć robienie naszej owocowej pizzy?
Okej, ogromnie się cieszę, że jest tu dzisiaj z nami szef Blippi. Więc pierwsze, co zrobimy, to otworzymy opakowanie. Czy możesz to wziąć i oderwać tę część?
Okej.
Wyjmij proszę ciasto.
Okej, najpierw otworzę opakowanie. Czyli zdejmę to? Tak? A teraz... Właśnie tak. Słyszycie to? Zobaczcie! <laughs> Ale to lepkie. O, a teraz to wyjmijmy. Wow! <laughs> Spójrzcie na to! Wow! <laughs> Okej, teraz musimy rozwinąć ciasto tak, żeby było płaskie.
Widzicie? O tak. W ten sposób. Zobaczmy, czy uda się je rozwinąć. Ale to się klei. <laughs> Nie mogę się doczekać gotowego ciasta. To będzie takie pyszne. <laughs> Przejdźmy do kroku numer 2.
To teraz włożymy nasze ciasto do piekarnika rozgrzanego do 176 stopni.
Czyli teraz jest czas na taniec. Podczas oczekiwania na to, aż ciasto do pizzy będzie upieczone, można sobie radośnie potańczyć. <laughs> Wow, ten taniec naprawdę mnie wymęczył. Myślę, że możemy teraz zająć się innymi składnikami. Do ciasta wrócimy trochę później. <laughs> Okej, wracajmy. Okej, jaki jest kolejny krok?
Dobra, to teraz musimy przygotować lukier z serka.
Uuu, ale pycha! <laughs> Okej, czyli serek śmietankowy? Świetnie. No i teraz...
Teraz wrzucimy tu 230 gramów serka, który jest w tej misce, a do tego dodamy trochę cukru pudru.
Okej.
Czy możesz podać tę miarkę, Blippi?
Pewnie. Pół szklanki, tak. Odmierzymy. Pół szklanki. Okej. To teraz musimy ją wypełnić. Wow! <laughs> Spójrzcie na ten cukier. Wygląda jak śnieg. Wow! Ale super! Jest bardzo miękki, kiedy się go dotknie. <laughs> Cukier nada bardzo pysznego smaku. Okej, teraz weźmiemy cukier i wsypiemy go na wierzch.
Poczekaj! Pobrudzisz się, Blippi. Najpierw musisz założyć fartuch.
O! <laughs> Prawie zapomniałem. Głuptasek. No to wkładam.
Nie chcesz być cały w cukrze.
Tak, zawsze pamiętajcie o założeniu fartucha, żeby nie ubrudzić sobie ubrań cukrem, pudrem albo <laughs> czym tam innym. <laughs> Okej. Chyba prawie mam.
Pomóc ci?
Gotowe. <laughs> Dzięki.
Okej. Teraz dodaj cukier.
Okej, to dodaję. Wow! Zobaczcie, jak leci! <laughs> Wow! O, dobra, to teraz co mamy robić?
O, teraz musisz dodać 2 łyżeczki soku ananasowego, który jest tutaj.
Okej, dodaję 2 łyżeczki soku ananasowego. Dobra, jedna łyżeczka. <laughs> I druga łyżeczka. O, patrzcie, już wygląda pysznie. Dobrze.
Teraz musisz to wymieszać.
Okej, chyba muszę zacząć mieszać. No to mieszam.
15 minut później. <laughs> Tak! Sprawdźmy, czy się upiekło. Szef Matthew dał mi takie wspaniałe pomarańczowe rękawice. To mój ulubiony kolor. <laughs> Okej, wyjmijmy ciasto. Okej, więc tutaj mamy nasze ciasto. O, jest bardzo puszyste i brązowo-złote. Nie mogę się doczekać, aż zjem to pyszne ciasto. <laughs> Ale najpierw dodajmy na wierzch składniki, które z pewnością polepszą smak tego ciasta. <laughs> Zaczynajmy! Niech to ciasto jeszcze ostygnie. To co możemy zrobić, czekając?
Okej, więc
Wow. Okej.
teraz porozmawiamy o wszystkich owocach, które mamy na stole.
Super.
Proszę, to jest banan.
Okej. Musimy go pokroić. Ale pamiętajcie, używać noża powinien tylko taki profesjonalista <laughs> jak szef Matthew, albo jakiś inny dorosły, bo noże bywają niebezpieczne. <laughs> Okej, to kroimy. Uuu, bardzo dobrze, pokrojone. <laughs> Ja też spróbuję. Zaczynajmy. Okej, skoro banan jest już pokrojony, to co robimy?
Dobrze, teraz czas na borówki. Borówki.
Uuu, widzieliście to? Szef Matthew uczy nas, jak powiedzieć borówki w języku migowym, w amerykańskim języku migowym.
A to jest kiwi.
O, widzicie je? <laughs> Wyglądają tak pysznie.
Kiwi nie ma swojego znaku. Musimy je przeliterować.
Okej.
K,
Okej. K, I, teraz W, I.
K, I, teraz W, I.
To było naprawdę fajne. Zobaczmy, czy uda nam się przeliterować to jeszcze raz trochę wolniej. <laughs> No i tym razem spróbujcie powtórzyć to po nas, dobra? Gotowi? To K, I, teraz W, I. <laughs> Kiwi! Nie ma swojego znaku, więc je literujemy. <laughs> O, a co mamy tutaj?
To są truskawki.
O, czy kiedykolwiek jedliście kiwi? <laughs> Są takie słodkie. <laughs> Szefie Matthew, jaki jest twój ulubiony owoc?
Uwielbiam jeść truskawki przez cały rok, ale podczas lata najbardziej lubię jeść borówki.
Uuu, ja też uwielbiam jeść borówki w lecie. <laughs> Wow. Hej, uśmiech tej buźki jest naprawdę ogromny! <laughs> Zobaczcie! Wow!
Zapomniałeś o nosie.
O nie! Czego użyjemy, żeby zrobić nos? Chwila, moment, już wiem! <laughs> Dodamy truskawkę! <laughs> Ale śmiesznie. To będzie naprawdę bardzo fajny nos. <laughs> No i z pewnością ta buźka jest bardzo szczęśliwa, ponieważ przez cały czas pachnie truskawkami. <laughs> Okej, to dokładamy. I może dołożymy więcej truskawek dla lepszego smaku. Zróbmy buźce truskawkowe uszy. Tak, po bokach niech będą uszy.
Może dodaj język.
O, język! <laughs> Wow, to bardzo dobry pomysł. <laughs> Okej, wygląda na to, że udekorowaliśmy całą naszą pizzę. Wow, to była świetna zabawa. Nauka języka migowego i robienie pysznego, śmiesznego, radosnego przysmaku. <laughs>
Poczekaj chwilkę, Blippi. Zapomniałeś o czymś. O jednym ważnym składniku doskonałej pizzy, czyli o ananasowej polewie.
O, polewa! O! <laughs> O, to już zostawię tobie, szefie Mafiu. Czyli wylewamy polewę na wierzch. Woo! Zobaczcie! Polewa polepszy smak naszego dania. <laughs> I trochę je osłodzi. Wow! <laughs> Wow, to wygląda świetnie! <laughs> Dziękuję, szefie Mafiu, to było odjazdowe! <laughs> O, to był naprawdę udany dzień! Zdołaliśmy krok po kroku zrobić pyszną, owocową pizzę na naszą ucztę. <laughs> Cóż, było miło was poznać <laughs> i spędzić z wami ten dzisiejszy czas. Hej, poczekajcie, mam pewien pomysł. Przeliterujemy wspólnie moje imię. Zrobicie to razem ze mną? <laughs> Okej, zaczynamy. B-L-I P-P-I. <laughs> Dobra robota. To do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!